Hello, hello, siemanko mordeczki z deszczowych Starachowic. Mimo że pogoda jest jaka jest, wybrałem się na miasto. No i co? Trochę mam rzeczy do załatwienia.
Halo?
Mordeczki, jestem w lumpeksie Ewa, w pawilonie Skorpion. Taka polóweczka z Primarku. Zaraz idę ją przymierzyć. 3XL. Powinna być dobra. No i mordeczki, całkiem nieźle leży. Teraz akurat zobaczcie, jak to wygląda akurat w świetle dziennym, a nie w tym półmroku tam. Całkiem, całkiem. Przynajmniej mnie trochę ochroni przed chłodem. Bo piździ strasznie, a ja niestety nie zabrałem kurtki. No i mordeczki, zawitałem tutaj na szlakowisko. Tutaj mamy kadź. Właśnie wagonik kadź, którymi była właśnie taka szlaka wylewana, a szlaka, dla tych co nie wiedzą, to jest pozostałość po wytopie żelaza, bo z tego właściwie przed wojną akurat też słynęły Starachowice, że tutaj właśnie jest wielki piec, tam za drzewami. W muzeum, tam się mieści dzisiejsze muzeum oczywiście. No i mordeczki, może będzie jakoś widać, ale tam za drzewami właśnie jest wielki piec, gdzie byłem już akurat w tym roku, między innymi na wzlocie pojazdów tuningowych Star Cars Party. I wychyla się komin. Pierdut. No i mordeczki, dotarłem nad pasternik, czyli tak zwany staw pasternik. Ale to też jest jezioro Starachowickie, bo zobaczcie, tutaj akurat jest zalew przedzielony groblą. Zapory mamy tam dalej. A ja tutaj po renowacji jeszcze nie byłem. Byłem tak naprawdę, kurde, 3 lata temu, jak jeszcze to budowali.
No i zobaczcie, tutaj na przykład jest pomost. Nie wiem, czy to do jakichś łódek, żeby można było tutaj pływać. Ale wiecie co? Wiem, że ta grobla to się ciągnie praktycznie do Wąchocka. Mordeczki, trochę jakby zaczęło się przejaśniać. Zobaczcie, tutaj akurat jest trochę jaśniej. A od strony Wanacji znowu no wielka chmura. Wanacja i tutaj Kielecka. Ja papier, może coś jednak będzie z tej pogody. Mordeczki, ta chmura, co szła stąd, poszła na miasto. Pada. No i mordeczki, przejaśnia się trochę. Jest to wiele lepiej, ale też nie jest najlepiej. Nadal wilgotno. A tu proszę, mamy przedstawiciela starachowickiej fauny. Kaczka. A tu proszę bardzo, zobaczcie, kaczki są. A ten biało-czarny ptak to chyba też kaczka, ale nie jestem pewny. Kurde, pierwszy raz takiego ptaszura widzę. Dziób jak kaczka, głowa jak kaczka. O, i malutkie kaczątka. Kaczory też są. No i mordeczki, wróciłem na osiedle. Słuchajcie, to by było na tyle. To, co miałem zrobić, między innymi zrobiłem. No i co? Mordeczki, zobaczymy, czy będzie jakaś kontynuacja, czy już będzie to koniec. Pożyjemy, zobaczymy. Póki co, pierdut.